Witamy na kanale Promotheus Polska.
Mleko U T trzy i dwie dziesiąte procent kosztuje jeden złoty czterdzieści dziewięć groszy. Łopatka wieprzowa od rzeźnika kosztuje siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mleko U T trzy i dwie dziesiąte procent kosztuje jeden złoty czterdzieści dziewięć groszy. Kujawski olej rzepakowy kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Nutella krem do smarowania kosztuje osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Saguaro woda mineralna kosztuje pięćdziesiąt groszy. Chleb tostowy pszenny kosztuje dwa złote. Pikok kiełbasa śląska, ksyl kosztuje jeden złoty dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Banany luzem kosztują trzy złote trzydzieści trzy grosze. Nałęczowianka woda mineralna niegazowana kosztuje dziesięć złotych siedemdziesiąt cztery grosze. Silą płyn do płukania, krzyl kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pepsi Zero, Mirinda lub siedem Up za szesnaście złotych dziewięćdziesiąt osiem groszy.
Parkside akumulatorowy klucz udarowy, dwadzieścia woltów, kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Polskie jabłka czerwone, luzem, kosztują dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Winogrona ciemne, luzem kosztują pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Polskie ziemniaki myte, luzem kosztują jeden złoty dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Papryka mix kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pilos cheddar w plastrach, krzyl kosztuje piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Croissant pistacjowy kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Rogal świętomarciński kosztuje siedem złotych czterdzieści dziewięć groszy. Zielone fermy kurczak z chowu bez antybiotyków, filety z piersi kosztują dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Rzeźnik żeberka wieprzowe, paski kosztują osiemnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pikok kindziuk, krzyl kosztuje pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Łosoś atlantycki filet ze skórą, krzyl kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Chef Select kopytka, krzyl za jedenaście złotych pięćdziesiąt groszy. Kania Fix Smaki Świata kosztuje dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Favorina ciasteczka korzenne z czekoladą kosztują siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Favorina mini ciastka korzenne z czekoladą kosztuje siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Favorina ziemniaczki z marcepanu kosztują sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Batony marcepanowe w czekoladzie Favorina kosztują osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Favorina pierniki glazurowane kosztują siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Favorina piernikowe ludki kosztują siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Favorina świąteczne lizaki czekoladowe kosztują pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Favorina mini strucla świąteczna kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mieszko trufle kosztują dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Doktor Oetker ciastka korzenne z pisakami do dekoracji kosztują dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Figurka świąteczna z czekolady Wobro kosztuje cztery złote czterdzieści dziewięć groszy. Milky Clouds śliwka kosztuje dwa złote czterdzieści dziewięć groszy. Kopernik pierniki tequila, whisky lub rum kosztują dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Gom sernik z białą czekoladą kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Kinder Tronki kosztuje jedenaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Ciastka Hit Minis są dostępne w cenie trzy złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Nałęczowianka woda mineralna niegazowana kosztuje dziesięć złotych siedemdziesiąt cztery grosze. Tymbark napój owocowy kosztuje trzy złote osiemdziesiąt dziewięć groszy. Namysłów Pils kosztuje cztery złote dziewiętnaście groszy. Żywiec jasne pełne za dwadzieścia trzy złote dwanaście groszy. Cheetos chrupki kosztują sześć złotych czterdzieści dziewięć groszy. Alesto orzeszki ziemne kosztują sześć złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy. Jacobs Crema, kawa rozpuszczalna kosztuje trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Regionalne polskie szlaki powidła węgierkowe w cenie sześć złotych dwadzieścia dziewięć groszy. Dzik sos kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Wrzos trójkolorowy, sześciopak, kosztuje trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pampers Active Baby pieluszki w rozmiarze cztery, pięć lub sześć kosztują dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. H I P P biodanie lub danie dla dzieci kosztuje sześć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Palmolive żel pod prysznic z pompką kosztuje trzynaście złotych czterdzieści dziewięć groszy. Nokraj stopy, czterdzieści den kosztują czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Blend Amet pasta do zębów, krzyl kosztuje sześć złotych siedemdziesiąt dziewięć groszy. Świeca zapachowa Yankee Candle kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Silą płyn do płukania, Ksyl kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Koshida sucha karma dla kota kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Znicz Luna, szklany zalewany kosztuje trzy złote pięćdziesiąt dziewięć groszy. Znicz Opal, szklany z wkładem parafinowym kosztuje cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.